Siemanko, z tej strony Kapix i dzisiaj, jak widzicie, na huśtawce w rowie.
Możecie
I dzisiaj pokazujemy rów. Mam nadzieję, że będzie dosyć długi odcinek. A powiedz, ile będzie minut.
10 minut i 25 sekund.
Uuu, no to ujdzie. Dobra, to już zaczynam. Tak. To jest huśtaweczka, jak widzicie. Serce rowu to jest huśtawka.
Nagrywaj mnie. Uwaga, to jest ten moment, kiedy kamerzysta pokazuje twarz.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Dobra, to będę się huśtał. Kasper, chwytaj kamerę.
Oh man!
Nie.
Oziom, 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 oziom.
Nie.
To jest wydarzenie. Ziomek. Musisz to widzieć. Dobra. Więc za 3, 4.
Siemanko.
To jest twarz kamerzysty, tak. To jest twarz mojego kamerzysty. Pokaż teraz na normalnie twarz.
Płaci mi stówkę miesięcznie.
<laughs> O no. <laughs> Dziesiątkę. <laughs> Jak na razie.
Ej, teraz ja.
Patrz na to, to jest kamerzysta. Dobra, kamerzysta. A kamerzysta nazywa się jak? Dawid!
Teraz ja.
Dawid, elo Dawidku.
Julka.
Uuu! On się huśta. Patrz na to. Robisz mi w kamerę. Ziom, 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 ziom. Dobra, powracamy jak?
Zomek. Ja teraz.
Dawid przestanie się huśtać.
Ja teraz.
Okay. Jesteśmy na moim takim miejscu tutaj, gdzie zawsze modliłem się do bambusa, czyli pierwszego króla rowu. Ale jest tu gdzieś broń bambusa.
Nie ma.
Broń bambusa nam przepadła. No dobra, widzimy się.
Niestety bambus umarł.
Niestety, ale nie. To jest bambus.
Aha, no tak, to był bambus, no, no, no.
To jest bambus, ale taki trochę martwy. Znaczy da się go obudzić dzięki tej wodzie.
Trochę martwy. Co ci, Julka? Ej, cięcie!
No dobra.
Raz była moja twarz.
Co?
Raz była moja twarz. Nagrywaj ją.
No to huśtaj ją.
Jak mam ją puszczać?
Huśtaj ją. Możemy huśtać. Patrz na to. <laughs> Pan kozak, pan kozak. Patrz na te, patrz, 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 patrz gościu na ten tyłek. No i na tego pana tyłek. No i na tą panią tyłek. No patrz ziomy na to, no to jest dziwne. O, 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 o. Jestem sobie ziom. Sito maślata. Dobra, koniec! Kamerzysta do kamery już. O.
Star!
Dobra, jak widzicie, znaczy możecie nie wiedzieć, ale widzieć, tutaj jest środowisko wszystkich W rowie. Oczywiście każda jest inna. Niektóre trzeba jeszcze obrać, niektóre są bezużyteczne.
Każdą ja zbieram oczywiście.
A ta jest akurat użyteczna, bo kiedy was ktoś zaatakuje, dziubacie komuś takiemu i leży, no nie? No to broni, znaczy nie wiem. O, to najbardziej, tą broń najbardziej kocham.
Ała!
Moja ulubiona broń, pa. Możesz przywalić tak, albo przywalić tak. Dwustronna broń. To była broń bambusa, ale kiedyś ona była, jeszcze tutaj miała taki jeden z tyłu. Tutaj miała jeszcze taki jeden szpic. I to była kiedyś broń bambusa. Oczywiście bambusa trzymam tu, ale umarłego, ponieważ zrobiliśmy, obłożyliśmy go drewnem, a zaraz zobaczycie jakim bambus leży tu. Pokaż to drewno. Takim drewnem go obłożyliśmy. Takim drewienkiem obłożyliśmy tego bambusa. Oczywiście znaleźliśmy go, ale używamy go jako bambusa, bo strasznie podobny do bambusa, nie? Nie?
Mhm.
O kurde, ale <laughs> ja się trochę martwię.
Czerwone kalosze, czerwone niczym wino.
To mania do wygrania. Jeśli chcesz taką maczugę... A, nie wspomniałem! Zasubskrybujcie ten kanał. Wbijamy <laughs> do końca roku 60 subskrypcji jak na razie. I zostawcie pod tym filmem tak gdzieś może z 900 łapek w górę.
Nagrywaj coś tam, ja idę się pochystać.
900.
Nie, coś ty.
No dobra, no to...
Cztery, za dużo, przedłużo.
Nie.
Kanał nie jest za bardzo rozwinięty.
100 łapek!
Nie!
60.
Nie!
Nie, dobra.
10.
Nie. 20.
No.
No chyba, że 15.
15.
Dobra, to 15 łapek pod tym filmem i on was pohuśta. On was pohuśta.
Ja pokazuję mój komputer za 4000 zł.
Ho, ho, ho! O, to jest wyzwanie. Jeśli i wiecie, pod tym filmem 15 łapek w górę, to ten pokaże swojego peceta. Ale pokażę, jak gram w Minecrafta, bo prosowo. Patrz.
Nie gram też za dużo w Minecrafta, gram też dużo w CS-a.
No to w Cesa pokażesz. Cesa na Robloxie.
Nie, normalnego, wiesz?
To ty grasz w Cesa, no to ty grasz w normalnego Cesa? Ziom. Chyba twój brat. Dobra. Chyba... Czekaj, ile to trwa? Dopiero 5 minut. Dobra, słuchajcie. Możemy jeszcze dużo pokazać, chodź. Chodź, bo pokazuję twoje ciało. Chodź. Sino. Okej, jesteśmy z powrotem. Trochę mi się ten odcinek nudzi, bo on się wygłupia. Nie wygłupiaj się.
Patrz.
Ja się nadal huśtam.
<laughs> Nie, przestań.
Po godzinnej przerwie. Byliśmy na siku i na piciu i na placki.
Dobra, ziomale, teraz opowiem wam życie bambusa. Bambus to wspaniał.
Ja go rzeczywiście znalazłem. Jak wszystkie patyki.
Nieprawda, bo ja. Nieprawda, bo ja.
Nieprawda, ja go znalazłem przecież.
Nieprawda. Ale tego umarłego bambusa to ja znalazłem.
Aha, no to umarłego, no.
No tak, ale bambusa to znalazł ten kozak. Będę cię nazywał kozaczek.
No w sumie taki był mój dawny nick na YouTubie. Ale usunąłem kanał.
Czemu?
Nie wiem. Nie lubiłem nagrywać.
Czemu?
Nie wiem.
Bałeś się?
No. Bałem się, że mnie będą hejtować. Ale Zebo, jak to będzie Zebo oglądał, a ja jestem jego wielkim fanem.
Ale kogo?
Zeba.pl. Zebo to jest taki youtuber, który hejtuje ludzi. I jak to oglądasz, Zebo, no to jestem twoim wielkim fanem. Ale pewnie tego nie ogląda.
A skąd wiesz?
Ja nie wiem.
Nawet tego nie wrzuciliśmy. Dobra, to jest bambus. Patrz na to, idziemy do grobu bambusa. Wiecie, gdzie bambus umarł?
Zebo, nie hejtuj nas, proszę cię. Jak dotrzymałeś do tego fragmentu.
Hej. To co, to co, to co?
Jak dotrzymaliście do tego fragmentu, to wpiszcie w komentarzu placki. Placki z jagodami. Hashtag placki z jagodami, to przypniemy wam serduszko.
No i to jeszcze kurde, a ten pokaże wam studio swoje. Gdzie gra? Pokażę wam, jak gra w Robloxa, Cesa.
Prawda, prawda.
Tydy, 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 tady, tu, tydy, tu. Dobra, ludzie. Teraz pokazujemy. W tej wodzie gdzieś jest grób bambusa. W tej wodzie, w tej wodzie. Ech. Dobra, słuchajcie, a ten filmik polegał tylko, abyśmy pokazali wam rów. Jak żyjemy w rowie i teraz pokażemy wam przez tą ostatnią, na chwilę przez tą ostatnią minutę pokażemy wam cały rów. Szykujcie się. Dobra, słuchajcie. Przez tą całą ostatnią minutę pokażę wam cały świat rowu. Łącznie z Dawidkiem. No dobra, patrzcie na to. Rów się zaczyna tu. Ten piękny rów. I ten piękny Dawid.
Nowy dzień, nowy ruch. Nigdy więcej
Tam jest rzeka. I jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie łapeczkę w górę, jak już mówiłem, zasubskrybujcie kanał, napiszcie Dawid to kozak.
Nie, napiszcie hashtag placki z jagodami.
A potem Dawid kozak.
No, może być.
<laughs>
Przypniemy wam serduszko.
No, to on przypnie, to on przypnie, to.
No, ja jestem kamerzystą, ja mu wszystko montuję. Jezus Maria. Jak się zachwiałem.
<laughs> Ale główny kanał robię ja.
O ja.
A czy, no dobra, czyli my się z wami żegnamy, więc trzymajcie się. Cześć! Poziom.